Hej, siemaneczko, moi kochani widzowie, słuchajcie, to co widzicie teraz na ekranie, tak, 17 996 to nie jest fikcja, słuchajcie, 5 miesięcy wbijałem 18 tysięcy pucharków w Brawl Stars i dopiero po wyjściu dwóch postaci w końcu udaje mi się to zrobić. Właściwie jeszcze mi się nie udało, mordeczki, bo dopiero za chwilę to zrobię. Jutro, kochani, o godzinie 9:00 jest początek sezonu, do którego chciałbym podejść, ale nie wiem, czy podejdę, także słuchajcie, zobaczymy z rana. Jutro o 9:00, jeżeli, słuchajcie, dostaniecie streama, znaczy, że lecimy grubo, kochani, z pushem. Jeżeli nie, to no niestety, słuchajcie, nie zrobimy tego, ale postaram się mimo wszystko dla was to zrobić. Kochani, zostawiajcie łapeczki w górę. Przypominam wam o G2, kochani, zapraszam was serdecznie na zakupy. Teraz są zarąbiste promocje z kodzikiem ZRT oczywiście. No i jazda, mordeczki. Słuchajcie, serio, dzisiaj na live'ie tyle czasu, kochani, próbowałem ogarnąć ten challenge, słuchajcie, zrobić to wszystko. Znaczy, ten challenge, mordeczki, challenge, który sobie postawiłem w nowym sezonie, bo to, słuchajcie, było postanowienie, żeby sobie wbić te, słuchajcie, 18 tysięcy pucharków, no i teraz jestem w stanie, słuchajcie, to zrobić. Dobra. Aby tylko to wygrać. Słuchajcie, Jackie na tą mapę jest naprawdę zarąbistą postacią i myślę, że słuchajcie, trzeba wykorzystywać potencjał tej postaci na tej mapce. Uważam też, że jest troszeczkę OP, ale to nie jest my business, że to tak ujmę i wiecie, to już no nie mój problem. Zajmie się tym oczywiście, bądź nie zajmie Supercell. Dobra, 7 zadymiarzy zostało, trzeba to ugrać. Ja pierdzielę, ale powiem wam szczerze, mordeczki, że już mnie tak irytowało, że po tylu sezonach nie dałem rady wbić 18 tysięcy, że w tym sezonie zmotywowałem się i po prostu to zrobiłem. No nie ma lipy, słuchajcie, trzeba to było w końcu zrobić i ten sezon, słuchajcie, jest tym momentem pięknym, że no trzeba to zrobić. Ile razy w ogóle powtórzyłem, trzeba to zrobić, słuchajcie, na tym już materiale? Chyba z 30. Dobra. Okej, Spike, już jesteś trupem. Już nie wiem. Ale cwaniaczek. Ej, dobra, bo oni mnie tu jeszcze zakopcą we dwójkę. Cwaniaczki się dobrali, kurczę. O, ho, ho. Pyk, pyk. Mik, mik. I mamy po nim. No, czy nie, Jessie padnie. Dzięki. Hop, hop, hop. Dobra, 12. 3 osoby. Ja już mam tak naprawdę, słuchajcie, 18 tysięcy pucharków wbite. Już myślę, że tu nic mnie nie zastrzyma. O. No siema, pach, pach. No i został ostatni ziomeczek, mordeczki. Pięknie! Jest dyszka, siemaneczko, mordeczki. Mamy to po takim czasie, słuchajcie, w końcu, naprawdę w końcu mamy 18 tysięcy pucharków w Brawl Stars. Tylko w sumie co mi to daje? No, w sumie to nic.
Bo słuchajcie, tutaj tak nie ma już na planszy dalej nagród. No to tak naprawdę można powiedzieć, że to była, słuchajcie, taka czysta formalność. Słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie, abym na przykład wbijał, słuchajcie, 20 tysięcy pucharków w tym sezonie, bo ostatnio zajarałem się Brawl Stars, znowu zrobiłem sobie przerwę i teraz spoko się w to gra.
Out of my way, jabroni!
Czy na przykład, słuchajcie, próbujemy z czymś innym. A propos, słuchajcie, jeszcze tego typu rzeczy, ja wrzucam wam ankietę, wrzucam, nie wiem, czy wrzucam to przed opublikowaniem materiału, czy po. Ale będzie, słuchajcie, ankieta, na którą, słuchajcie, musicie zagłosować, bo tam będzie mega ważne informacje. A propos, między innymi, kurczę, jestem podpalony, tego, czy chcecie, słuchajcie, jakąś nową gierkę, jeżeli już, to jaka to ma być gierka i tak dalej. Zapraszam was na Face'a, bo możecie tam składać swoje propozycje i tak dalej. Na YouTubie pewnie będzie też głosowanie, bo później sobie to zliczę i zobaczymy, ile po prostu mamy głosów na to i na to, nie? Słuchajcie, pojawiła się propozycja na live'ie robienia The Best Inside. To jest giereczka, która całkiem mi się spodobała, kosztuje też 100 zł na G2, więc nie jest to dużo, nie są to duże pieniądze, a myślę, że jest warta tej ceny. No, tylko kwestia tego, czy chcecie, żebym to próbował w ogóle robić, nie? No bo jest to, słuchajcie, horror, będzie to na pewno coś nowego na live'ie. Chodź tu, chodź tu! Po co? Jeszcze nie zdążyli rozwalić, ale cwaniaczki. Dobra, słuchajcie, zrobimy jeszcze tak, że dobijemy na szybko Jackie na 22 rank. W ogóle ta postać ma w tym momencie u mnie najwięcej pucharków, <laughs> mimo że ostatnio dopiero odblokowałem, no także jest hicior. Ach, powiem wam, że chciałbym zrobić jakiś malutki challenge słuchajcie, do tych dobić. Do 20 tysięcy. Bo w sumie, słuchajcie, 20 tysięcy, 20 tysiaczków by się przydało, słuchajcie, ubić, no to by było super. No nie, muszę to przemyśleć, bo dużo osób mi na czacie pisze, że chce nową gierkę, dużo osób coś tam, dużo tam, no, trzeba przekminić na spokojnie nad tym usiąść. Dobra, chodź, zapraszam gościu, chodź, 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 chodź.
This is one wicked ripper!
Dobra. Tutaj po prawej nie wiem, czy ktoś był. Ale czekam, musimy, słuchajcie, zrobić dyszkę w tym momencie. Nie mogę sobie po prostu umrzeć. Haha! Niestety peszunio. I bardzo często jest tak, że ludzie sobie po prostu tak kozaczą, kozaczą, a przychodzi co do czego i jest dedówka. Ach!
Come to Jackie and
Nie udało się, nie udało się.
Nawet słuchajcie, nie wiecie, jak niesamowicie irytujący potrafi być Spike, nie? Co to za dźwięki dziwne? Słyszycie to? Ja pizgam. Dobra, ta Bibi niestety musi zostać uśmiercona w tym momencie, nie ma szans. Avada Kedavra, uśmiercający ją, pa. Dobra, dzięki. Darek zadymiarz, no muszę, słuchajcie, zająć pierwsze miejsce. Więc tego broczka może najpierw skasujemy? Dobra, szybka kasacja. O, ohoho, a koleżka ma tutaj trójeczkę i się nie chwali. Wow, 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 było blisko, było blisko. Dobra, żyje. No i gitarka goni, mamy to. Siema, pach, pach. Dziękujemy bardzo. Wygraliśmy. Dobra, słuchajcie, kolejna dyszka nam tu wpadła, zarąbiście. Nie ma co, słuchajcie, chyba przedłużać tego materiału za bardzo. Mam 602, wbiłem, słuchajcie, 18 tysięcy. Chcę, żeby to było po prostu na nagraniu, żeby nie było, kochani, że nie dotrzymałem challenge'a, słuchajcie, zrobiłem 18 tysięcy pucharków. Teraz możecie robić screeny i tak dalej, i tak dalej. No i mordeczki, słuchajcie, mega czekam na wasze opinie. Dajcie znać, co sądzicie, mordeczki. Ja was zapraszam serdecznie na kolejnego live'ika. Do zobaczyska, trzymajcie się, to by było na tyle. Siemaneczko, yo!